Rodzina Zastępcza to ciepły i humorystyczny serial opowiadający o losach Kwiatkowskich, zwyczajnej, choć nietypowej rodziny. Jacek i Anka razem z dwójką biologicznych dzieci postanawiają przyjąć pod swój dach dzieci z domu dziecka, co wywraca ich codzienność do góry nogami. Serial emitowany od 1999 roku przez lata bawił i wzruszał widzów, poruszając ważne tematy rodzinne i społeczne w lekki, przystępny sposób. Bohaterowie to prawdziwy miks charakterów. Od energicznej cioci Uli przez ekscentrycznych sąsiadów po bystre i pomysłowe dzieciaki. W pierwszym odcinku poznajemy rodzinę Kwiatkowskich. Jacka, inżyniera i przedsiębiorcę, oraz jego żonę Ankę, która zajmuje się domem i malarstwem. Ich dzieci to nastoletnia Majka przeżywająca pierwsze miłości i ośmioletni Filip, który nieustannie wpada na nowe pomysły. Rodzinie towarzyszy pies Śliniak, a częstym gościem jest ciocia Ula, która nie przepada za Jackiem i nigdy nie szczędzi mu złośliwych uwag. Pewnego dnia Filip przyprowadza do domu swojego nowego kolegę, Romka. Chłopak zaimponował mu, gdy w sklepie stanął w jego obronie przed starszymi chłopcami, którzy próbowali go okraść. Romek szybko okazuje się również niezastąpiony w domu. Pomaga Jackowi naprawić kran, co sprawia, że Kwiatkowscy jeszcze bardziej go polubili. Podczas wspólnego obiadu Romek wyznaje, że uciekł z domu dziecka i boi się tam wrócić. Powód? Wyrwana kartka z dziennika. Drobiazg, który jednak urósł w jego głowie do rangi wielkiego problemu. Następnego dnia Jacek dzwoni do domu dziecka, informując o miejscu pobytu chłopca. Wkrótce w drzwiach pojawia się wychowawczyni w asyście policjanta. Chłopak wraca do domu dziecka. Jednak Kwiatkowscy nie potrafią zapomnieć o Romku. Chłopak zdążył skraść ich serca. Za namową Filipa i Majki postanawiają go adoptować. Pierwszy odcinek Rodziny Zastępczej to świetne wprowadzenie do serialu. Lekka, obyczajowa z nutą humoru, ale i wzruszająca historia, która od razu pokazuje, że Kwiatkowscy to ludzie o wielkich sercach. Humor miesza się tutaj z codziennymi troskami, a decyzja o adopcji Romka daje początek wielu przygodom tej niezwykłej rodziny. Już po pierwszym odcinku wiadomo, że nuda w tym domu nie ma szans.